Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam Was do obejrzenia czwartego meczu pomiędzy Empire Kasem a roxkis Fraerem. Empire Kas Terran w lewym dolnym rogu i roxkis Fraer Protoss w prawym górnym rogu mapy Daybreak, jak mi się wydaje. Jest to mecz, w którym jeśli Empire Kas wygra, uwaga, będą spoilery, jeśli Empire Kas wygra ten mecz, zostanie on zwycięzcą całego turnieju ritmix Russian StarCraft League, więc jest to mecz o naprawdę dużą stawkę. Nie pamiętam, jak dużo było do wygrania w tym turnieju, ale była to, o ile pamiętam, niemała kwota, rzędu kilku tysięcy dolarów. Także Empire Kas da tutaj z siebie wszystko, ale oczywiście roxkis Fraer też będzie się starał wygrać te pieniądze, no i chwałę, którą przyniesie mu zwycięstwo w tak dużym turnieju, w którym było tak wiele znanych graczy. Także też się na pewno będzie starał i mam nadzieję, że będzie to ciekawy, długi, oryginalny i bardzo dynamiczny mecz. A jak naprawdę będzie, to się przekonamy. Widzimy, że Kas zaczął od Supply Depota tuż przy Command Centrze. Jest to sensowne pod tym względem, że dzięki temu S C V nie musi daleko iść, by budować tego Supply Depota, więc troszkę więcej czasu ma na wydobycie minerałów. Wobec czego, zważywszy na położenie tych budynków, spodziewam się tutaj Command Centra od razu po barakach. Um, ale coś czuję, że moje wszystkie przewidywania za chwilę zostaną absolutnie zniszczone, bo tutaj powstała w międzyczasie rafineria, która de facto oznacza, że tutaj będzie Tech Lab, co de facto oznacza, że um, będzie Kas szedł w jakąś agresję. Czy będzie na to fraer przygotowany? Na razie chronobustuje proby, na razie buduje pierwszego asymilatora, pylon w drodze, gateway w drodze, standardowo. Za chwilę zobaczymy Cybercore i od tej decyzji, czy będzie po cyber, Cybercore budował Nexusa, czy jednak będzie szedł w kolejne gateway, będzie bardzo dużo zależało. Od tego de facto będzie zależała skuteczność tej agresji Empire Kasa, którą za chwilę prawdopodobnie zobaczymy. Kolejny Supply Depot już przy rampie, czyli będzie się tutaj troszkę odgradzał Empire Kas. No i tutaj jest gaz wydobywany, jest gaz wydobywany, nie widzimy Tech Laba jeszcze. Czy będzie to może jakaś fabryka albo one on one build, czy, czy, czy będzie to Reaper? Nie, Reaperów bym się nie spodziewał, nikt już nie gra Reaperami. Widzimy... Hmm, a to ciekawe. Czyli być może ta fabryka niedługo zostanie uniesiona, wyląduje tutaj i zacznie budować heliony. Albo po prostu zacznie budować heliony tutaj i, i zacznie atakować tego, te, tego expa, raczej probki w tym expie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie cały czas jedne baraki. Warpgate w drodze, fabryka, tak jak mówiłem, w drodze i cały czas z jednego gazu wydobywa. No bardzo, bardzo ciekawy build ze strony Kasa. Myślę, że jeśli Protoss tego nie wyskautuje, a widzimy, że jeszcze nawet nie wszedł do bazy, nie wie, czy tam jest Command Center, nie wie, czy tam jest bunkier, nie wie, czy tam są jakieś jednostki. Jeśli tego nie wyskautuje, to może być w tarapatach. A jednak, jednak będzie lądowało. Pytanie, czy to nie jest... Czy nie będzie tego widział e, roxkis Fraer, czy będzie widział tą fabrykę, czy nie? Ja wiem, że ci gracze, ma, gracze mają wszystkie mapy na tyle szczegółowo opracowane i, i tak dobrze znają y, odległość, na jaką budynki widzą mapę, że są w stanie to wszystko przewidzieć. Ale wydaje mi się, że tutaj był lekki łut szczęścia ze strony Kasa. Gdyby ten Cybercore był chociaż troszkę na lewo, to ta fabryka byłaby zauważona. Ale nie jest. Nie jest, więc te Heliony, zależy, ile ich zostanie wbudowanych przed rozpoczęciem harasu. Czy ten probek coś widział? Nie, też nie widział. Te Heliony mają szansę zadać duże straty Fraerowi. Fraerowi, który cały czas buduje probki, chronobustuje, chyba zużywa chronoboost na probek. Nie, tutaj był Warpgate troszkę przyspieszony. Ale mimo to, jeśli chodzi o ekonomię, w tej chwili Protoss ma przewagę trzech probek nad S C V-kami. Ta przewaga się prawdopodobnie będzie zwiększać ze względu na produkcję w dwóch Nexusach, tak? Czy tak? Tak jest, produkuje w dwóch Nexusach. Są już dwa Heliony. Czy będzie trzy? Oj, trzy Heliony! Trzy Heliony są zakolejkowane, to jest troszkę dziwne i gracz na tym poziomie, no chcę powiedzieć, nie powinien kolejkować tak dużej ilości jednostek, ale mm, najwyraźniej robi to, po prostu może szkoda mu A P M-ów, albo wie, że ma nadmiar minerałów ze względu na muły, czy coś w tym stylu. I atak z obu stron. Widzimy, że tutaj Heliony atakują probki, a tutaj maruderzy, maruderzy i jeden Marine będą atakować e, expa, więc atak z obu stron tego ataki, typu ataki są bardzo skuteczne praktycznie zawsze, aczkolwiek tutaj, tutaj jest troszkę zbyt dużo jednostek, żeby sobie... Jeszcze jeden strzał na tego marudera! Tak jest, dobrze, udało się zabić marudera, ale kolejny, dwa S C V-ki, jeden maruder, a tutaj te stalkery będą chodziły i próbowały zabić te, te heliony, podczas gdy tutaj na dole będzie kolejna agresja, ale jest tylko jeden maruder, jeden marine, dwa S C V, to jest mało sił, to jest troszkę zbyt mało sił, by jakieś większe straty wyrządzić. Te stalkery bardzo dobrze ulokowane, blokują rampę, nie pozwalają dotrzeć tym helionom do probek, więc w tym momencie haras chyba już się zakończy. Tak jest, stalkery zauważył, gdzie jest ta fabryka. No zobaczmy, jak duże straty zostały wyrządzone przez Kasa. dziewięć zostało zabitych probek, to jest całkiem dużo. W tej chwili widzimy, że... No i tak, i tak Protoss ma trzy probki przewagi. Ma trzy probki przewagi dzięki um, chronobustom na probach, dzięki dwóm Nexusom. Więc w tym momencie, w tym momencie wydaje mi się, że Kas jest w lekkich kłopotach, ponieważ ekonomicznie ma, jest naprawdę w dosyć kiepskiej sytuacji. Um, jest już co prawda Command Center gotowy, za chwilę zostanie zmieniony w Orbital Command i prawdopodobnie zostanie wzniesiony i wyląduje tutaj w expie. Aczkolwiek mimo to przewaga Protossa na tą chwilę jest dobra, także jeśli ktoś kibicuje Protossowi, to jest dobry moment, by mocniej zacisnąć kciuki, ponieważ może uda się Protossowi jeszcze bardziej zwiększyć tą przewagę nad Terranem. Wydaje mi się, że Protoss w tym momencie ma spokojnie kilka chwil, może zacząć pracować nad technologią. I tak, rzeczywiście jest Robotics Facility już w drodze. Jest to najwyższa pora na pracę nad jakąś jednostką, która będzie w stanie zwalczyć te tą magiczną kompozycję Marine Marauder Medivac, e, ponieważ oczywiście jednostkami z Gateway, jeśli jest ich dostatecznie dużo, to można się obronić, ale nie jest to proste. Jeśli jest Kolos, albo jeśli jest Charge, albo Blink, a najlepiej wszystkie te trzy technologie, tudzież jednostki naraz, wtedy obrona jest dużo, dużo łatwiejsza. No i kolosy mają, produkcja kolosów ma tą dodatkową przewagę nad samą produkcją z gate'ów, że wymusza de facto od Terrana produkcję wikingów. To jest wbrew pozorom bardzo ważne, bo jeśli uda się Protosowi dobrać dobrze ilość wybudowanych kolosów, nie za dużo, nie za mało, to Terran może przesadzić z budową wikingów i dzięki temu Protoss może mieć przewagę. Ale widzimy, że tutaj będzie drop z samych maruderów, czterech maruderów, za chwilę zobaczymy Steam, będą probki padały, kolejne probki, dwa chyba zostały zabite, za chwilę padnie jeszcze jedna albo dwa, ale tutaj widzimy, że Empire Kas cofa wszystkie swoje... Czemu on cofa wszystkie swoje jednostki? Powinien jak najszybciej pozbyć się tych maruderów. Cztery wystimowane marudery będą w stanie zabić kilka pylonów, być może nawet gdyby od początku sfokusowały tego Nexusa, byłyby w stanie zabić Nexusa. Tutaj jest zablokowany Zelot, nie, nie, fraer, naprawdę, mikrofraera troszkę tutaj zawodzi na początku tego meczu. Widzę, że um, może nie, nie jest dzisiaj w najlepszej kondycji albo ma jakiś inny problem. Tutaj widzimy też kilka jednostek było, coś tam się działo, aczkolwiek to mnie, to mnie niestety ominęło. Mam nadzieję, że nie było to nic ważnego. W każdym razie dla Protossa skończyło się dobrze. Widzieliśmy, że to ta jednostka Terrana, która teraz stała się już tylko plamką krwi, została zabita. Ale to jest bardzo dobre zagranie ze strony Kasa, tak swoją drogą, bo atakuje i jednocześnie bierze trzecią ekspansję, więc cała ta przewaga ekonomiczna yy, Protossa, która tak naprawdę nie jest tak wielka, bo czterdzieści jeden probek przy jedenastej minucie to nie jest dużo, to nie jest dużo, szczególnie biorąc pod uwagę muły. Terran bierze expa i cały czas atakuje, odwraca uwagę Protossa, no Fraer, Fraer, bierz się w garść, jeśli chcesz wygrać ten pojedynek, bo naprawdę na, na tę chwilę nie jesteś na dobrej drodze do jego wygrania, moim skromnym zdaniem. Ale zobaczymy, jak się to potoczy. I znów ta wkurzająca fabryka, ale na szczęście są stalkery na nią przygotowane. Czy będzie płonąć, czy zaczną spadać jej hapeki? Tak, więc ta fabryka w zasadzie jest już martwa. Tutaj bardzo dobrze ułożony obserwer. Tak jak mówiłem, ułożenie obserwerów po to, by móc wykryć ewentualne dropy. Czy ten medivac padnie? Nie ma blinka niestety, wobec czego medivac przeżyje, ale tym razem nie udało się wyrządzić żadnych strat Protosowi, także chociaż, chociaż tyle. E, tutaj ten medivac schował się w prawym górnym rogu. Swoją drogą jest to, wydaje mi się, mapa, która jest naprawdę bardzo dobra dla Terrana. Bardzo dobra z tego względu, że e, baza, w tym wypadku Protossa, jest z każdej strony odsłonięta i z każdej strony można robić dropy.
Um, także jeśli było, byłby to pojedynek Protoss versus Protoss, to tak naprawdę nie ma miejsca na blinka, bo można się wblinkować tutaj i trzeba dokładnie z tej samej strony się z tej y, bazy wyblinkować. A jeśli chodzi o dropy, to można w każdym miejscu zrobić dropa i w każdym miejscu potem uciec. Także naprawdę e, jeśli chodzi o drop, jest to bardzo dobra mapa, więc Terran wydaje mi się może mieć tu lekką przewagę. Widzimy, że kolejny Medivac z kolejnymi jednostkami. E, tutaj S C V-ki pracują. Co prawda jest już u Protossa w produkcji Kolos, więc będzie miał przez pewien czas przewagę technologiczną, ale jeśli chodzi o jednostki, no już w tej chwili, w tej chwili Terran przegonił Protossa, więc cały ten zysk niestety, który został na początku przez Fraera wypracowany, już, już, już przepadł. Nie widzimy też ani Charge'a, ani Blinka. Oj, nie, nie, nie zwraca uwagi Fraer, naprawdę, Fraer. No, Fraer nie zwraca uwagi, to Kas nie zwraca uwagi. Sądziłem, że tutaj mógł się przesunąć tymi stalkerami i wysnajpować tego Medivaka, ale ten Medivac po prostu sobie leciał nad wszystkimi jednostkami. Kas chyba o nim zapomniał, ale z drugiej strony nie była to wielka strata, tam tylko jeden Maruder i, no i sam Medivac. Ale nie jest to aż tak wiele. Tutaj dobrze umiejscowione zeloty bronią przed ewentualnymi dropami. Troszkę dziwne miejsce na Robotics Bay mi się wydaje, ponieważ w przypadku dropa tutaj można bardzo łatwo wysnajpować ten budynek, no ale to jest być może jakaś wyważona decyzja. W każdym razie są tam te zeloty, więc nie jest to wielki problem. Tutaj obserwer sprawdza bazy, sprawdza bazy i będzie bardzo zdziwiony, gdy zobaczy, jak dużo minerałów zostało już wydobytych tutaj z tej bazy. Tak mi się wydaje. W tej chwili jeszcze ona nie wie nawet, on nie wie nawet, że ona tam jest, a za chwilę zobaczy, że już dwa tysiące, trzy tysiące minerałów zostało stamtąd wydobytych. E, widzimy w tej chwili, że Terran ma przewagę siedmiu S C V-ów, no i oczywiście te muły, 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 które ogromne ilości minerałów wydobywają. Więc tak mi się wydaje, że w tym momencie Fraerowi włącza się lekki tryb paniki i decyduje się na jakiś atak. E, pytanie, czy nie jest na to troszkę zbyt późno. Jest już pięć wikingów, bardzo dużo maruderów, bardzo dużo maruderów, to są głównie marudery, więc jest to kompozycja ze strony Terrana, która de facto jest skierowana właśnie przeciwko takiej kompozycji Protossa. Jest tu trochę tych zelotów, ale jest to zdecydowanie zbyt... Oj, bardzo źle, bardzo źle, cała ta siła... O, wszystkie stalkery są praktycznie martwe w tej chwili, bardzo złe, bardzo złe... Yy, bardzo zły atak ze strony Protossa, nie była to dobra decyzja. Dużo stalkerów padło, dziwię się, że Terran tutaj się nie przesunął i nie zaatakował tej armii Protossa, ponieważ byłby w stanie ją zniszczyć bez żadnego problemu. Zobaczmy, jak duża jest armia Terrana. Armia Terrana jest o ponad dwa tysiące minerałów większa i pięćdziesiąt supply przewagi. No, panie Fraer, niestety, niestety nie wróżę tutaj jakiegoś bardzo dobrego końca. Widziałem już, co prawda, lepsze powroty Protossa, jeszcze większe, z jeszcze gorszych sytuacji, ale wydaje mi się, że to może nie być ta, ta, taka sytuacja. Empire Kas nie jest graczem, który popełni aż tak duży błąd, żeby, żeby dać Protossowi szansę wrócić z tej sytuacji.
Swoją drogą widzimy, że są tylko dwa medivaki. Gdyby może w tej chwili Protoss przeszedł na Storma, to byłby w stanie w jakiś sposób wrócić do tej gry, ale wydaje mi się, że może być na to troszkę za późno. W tej chwili dopiero jest Charge researchowany i Charge jest w połowie gotowy. To będzie chyba bardzo dużo pojedynek, bardzo duży pojedynek za chwilę i to w zasadzie taki rozstrzygający. Nie, decyduje się Terran, by zaatakować trzecią bazę Protossa. Jak na to zareaguje Protoss? Czy wróci się tymi probkami? Nie, nie wycofał probek. Dwa stalkery na początek i tutaj mam wielki pojedynek. Wielki pojedynek, który się chyba dosyć szybko zakończy. Bardzo dobre force fieldy, to trzeba przyznać, że są bardzo dobre force fieldy. Dużo z tych wikingów już zostało wysnajpowanych przez te stalkery tutaj z prawej strony. Bardzo dobre starcie ze strony Fraera, ale na taką ilość jednostek, na taką ilość jednostek niestety nawet tak dobre starcie nie jest rozwiązaniem i ewakuuj probki chociaż. Nie decyduje się na to Fraer, nie decyduje się na to Fraer, ma jednego kolosa, ma kilka zelotów, bardzo dużo steamów poszło i te dwa medivaki, tak jak mówiłem, to jest duża wada, że nie ma kto leczyć tych jednostek, aczkolwiek nie, nie, to nie, nie, nie wygląda to dobrze. Stracił, stracił Fraer tutaj tego jednego, jedynego kolosa, który mu został. Bardzo mało hapeków mają już te jednostki, bardzo mało, ale to jednak jest wystarczająco dużo, by sobie dać radę z tą armią. I Fraer w tym momencie mówi G G, proszę państwa. Empire Kas wygrywa z Fraerem, wygrywa bardzo zdecydowanie cztery do jednego i jest zwycięzcą ritmix Russian StarCraft League. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że podobał wam się ten mecz, mam nadzieję, że emocjonowaliście się nim tak samo jak ja, albo jeszcze bardziej. No i cóż, gratulacje dla Terrana, gratulacje dla Terrana, który no w aktualnej, w aktualnym stanie gry ma de facto dosyć słabą sytuację. Wszyscy twierdzą, że Zerg i Protoss są silniejsi w tej chwili od Terrana, a mimo to Empire Kasowi udało się wygrać, więc jeszcze raz gratulacje dla niego i jeszcze raz dziękuję wszystkim za uwagę i do następnego casta.